Ciekawe funkcje, dzięki którym przyspieszysz rozwój swojego e-commerce, ekscytujące nowości w naszym systemie oraz garść świeżych, ciekawych integracji. Nazywam się Mikołaj Rajpold i zapraszam Cię na BaseLinker News. Zacznijmy od czegoś wielkiego. Przez kilka miesięcy współpracowaliśmy z zespołem AliExpress, aby opracować dwukierunkową integrację między naszymi platformami. Udało się. Skorzystaj z rynków dostępnych w AliExpress i zaprezentuj swoje oferty 145 milionom kupujących. Jesteśmy jedynym narzędziem w Polsce, które posiada taką integrację w swojej ofercie. Otwarcie swojego sklepu na AliExpress jest darmowe, a przez proces konfiguracji przeprowadzi Cię nasz artykuł pomocowy, do którego link znajdziesz w opisie. Ostatnio wspominałem o pracach, które prowadzimy w kontekście rozwoju Baselinkera o funkcje WMS-owe. Zachęcam Cię do obejrzenia wideo, w którym opowiadam o nowych funkcjach z tego zakresu, multilokalizacji czy drukowaniu etykiet z konkretnymi lokalizacjami produktów. W tym miesiącu skupię się jednak na PIM-ie. Z definicji Product Information Management System to narzędzie pozwalające Ci gromadzić i zarządzać informacjami o produktach, tworzyć katalogi oraz dystrybuować je do kanałów sprzedaży. Zależy nam na wprowadzeniu jak największej ilości rozwiązań PIM-owych do naszego systemu, tak aby ograniczyć potrzebę korzystania z zewnętrznych aplikacji do minimum. Dodaliśmy do Baselinkera funkcję parametry predefiniowane. To kompletnie nowy sposób tworzenia, organizacji oraz dodawania cech produktowych. Nie musisz już ręcznie wprowadzać tych samych informacji dla każdego produktu z osobna. Wystarczy, że raz zdefiniujesz parametr, a będzie on dostępny dla wszystkich produktów w Twoim katalogu. Funkcja ta przyda się szczególnie mocno przy zarządzaniu dużymi katalogami. Możesz również łatwo zarządzać parametrami produktowymi w wielu językach. Koniec z wpisywaniem na piechotę np. kolorów na wszystkie rynki, na których handlujesz z osobna. Dzięki specjalnej tabeli w menu edycji parametru możesz wprowadzić odpowiednie wartości dla każdego dostępnego języka. Przeczytaj artykuł na naszym blogu, aby maksymalnie wykorzystać potencjał tego potężnego narzędzia w Twoim sklepie. Mała rzecz, a cieszy. Od teraz możesz nadać kolor gwiazdkom przy Twoich zamówieniach. W ten sposób, w prosty i intuicyjny sposób możesz tagować i wstępnie sortować swoje zamówienia według własnego patentu. O dodanie tej funkcjonalności wielu użytkowników prosiło na naszym forum sugestii. Jak widać, feedback naszych klientów jest dla nas priorytetem. Podziel się z nami swoimi pomysłami na nowe funkcje, akcje automatyczne czy generalny kierunek rozwoju narzędzia. Na koniec kilka integracji, na które warto moim zdaniem zwrócić uwagę. Szwedzki przewodnik Direct Link, niemiecki Deutsche Post z oddzielnym API, Go4 ze Słowacji, brazylijski sklep Irroba oraz rumuński gigant odzieżowy Fashion Days. To wszystko, co przygotowałem dla Ciebie w tym wydaniu BaseLinker News.
Pełną listę zmian i nowości, jak co miesiąc, znajdziesz na naszym blogu, do którego lektury serdecznie Cię zachęcam.